To jest kanapka drwala z McDonald's, a to jest drwal. A dzisiaj, mimo niespecjalnej pogody, będę musiał upodobnić się jak najbardziej do typowego drwala, aby móc zjeść sezonowo kanapkę z restauracji ze złotymi łukami. Lecz nie jestem sam. Rok temu razem z jednym z twórców na YouTube umówiłem się na wspólne zjedzenie drwala, ale tamtego roku nie udało nam się tego zrobić. Więc poznajcie Karola. Karola z zęba. Nie, nie z zęba, tylko z dęba. Nie takiego dęba, tylko takiego dęba. Z dęba. Możecie go kojarzyć z kanału 110%. Bo to całkiem możliwe, że go kojarzycie, nie wiem. Aby zjeść kanapkę drwala z McDonald's, będziemy musieli spełnić pewne wymagania. Takie jak odpowiedni ubiór drwala, zaopatrzenie się w niezbędny asortyment, przeczesanie najbliższego lasu,
Tu nic nie ma. Będzie.
rozłupanie pnia drewna, transport drewna do domu w celu ogrzania chaty. Jeżeli tego wszystkiego dzisiaj nie zrobimy, zobowiązujemy się do niezjedzenia ani jednej kanapki drwala do końca oferty tego roku. Tak, wiem, brzmi to strasznie, więc musimy to zrobić po prostu. Ja innej opcji nie widzę. Karol, zaprzesz mi guzik?
Jasne, że tak. Nigdy nie byłem w tym dobry, ale...
Ja sam sobie na przykład nie zapnę.
A który chcesz? Drugi, pierwszy?
A który ci wygodniej?
Pierwszy. Pomóż.
Już?
Żart nie jest ciężka.
My ruszamy do lasu w tej chwili, aby razem z Karolem
Razem z Karolem.
rozbić kilka drzew.
Rozbić kilka drzew.
Z Karolem.
Ze mną i z nim.
I ze mną.
Mój Instagram to Karol Zdeba. Jest git.
Jest, udało się!
Pierwsza ta kłoda, to jest duże drzewo.
Gałąź.
Trzeba powiedzieć to jasno.
Tam będziemy szli.
Tam i potem w lewo jeszcze.
Musimy wykonać przeczesanie. Musimy.
Przeczesanie las. Przeczesać las.
O to mi chodziło. Może znajdziemy coś ciekawego.
O!
O! Drzewo.
Chłop, jakbyś takie coś zrąbał.
To raczej piłą.
Raczej byś nie zrąbał.
Nie. Przeszkody?
To ja też chciałem wczoraj, sorry.
Serio?
No, na robocie byłem, stary.
Okej. Przeczesaliśmy las już?
Jest cały przeczesany, już nie ma gdzie iść dalej, stary. Nic więcej tu nie widać.
No to wracamy. Nie wyszło. Spróbuj to przeciąć. Ty jesteś prawdziwym mężczyzną.
Tak, jestem, to prawda.
Wiem.
Mam 1,80 m. Ty! Ale jestem w szoku! Ale jestem dumny z siebie, byłem przekonany, że to wiesz, gdzieś poleci, aż się wywrócę.
Jak ładnie w ogóle teraz.
Teraz twoja kolej będzie, stary. Patrz!
Poszło!
A to? Czekaj, jeszcze sobie spróbuję.
A spróbujmy pień na pniu.
To duże?
Postaw to.
O kurde.
Pozycja, nisko na nogach. Wow! Nie, dobra, ja rzucam YouTube'a. A?
Czy jak teraz ja nie rozbiję, to wyjdę znowu na gorszego?
Nie ma gorszych, nie ma lepszych. Co się dzieje? Serio, ja szedłem tu z przekonaniem, że nic totalnie nie rozbijemy. No poza może tymi mniejszymi, ale to? No przecież to jest normalny pniak gruby, chopie.
Taki gruby.
I to trzeba zaznaczyć, że robimy to pierwszy raz w życiu.
Pierwszy raz w życiu. Kotek.
No szczeka.
Wziąłeś?
No. Tak, Mak, widziałem faktycznie, tam był naprawdę kot.
Karol, skoro rozłupaliśmy już to drewno, musimy teraz jechać do domu i je przekazać do opału. Przeciętny drwal zarabia około 17 zł i 34 grosze na godzinę, a burger drwala w McDonaldzie kosztuje 27,90. Więc przeciętny drwal, żeby zjeść burgera drwala, musi pracować lekko ponad półtorej godziny. Karol, masz jakiś żart o drwalach?
Tak, mam jeden. Dlaczego drwal jest pijany? Znacie?
Nie, serio nie.
Serio? Bo się narąbał. No, to taki jeden z gorszych akurat. Też mnie nie bawił totalnie.
Oczywiście pamiętajcie, że rąbanie i zbieranie drewna z lasu jest nielegalne w Polsce, dlatego my zakupiliśmy pieńki w sklepie budowlanym. To jedziemy zawieźć to teraz w odpowiednie miejsce.
I muzyka z Pata i Mata. Oglądałeś tą bajkę?
Tak. Drewno na opał, sami rąbaliśmy je całe.
No starczy.
Stary, ale mamy piec gazowy. A mamy jedną kanapkę.
No jak to z mamy zjeść?
No trzeba by było jakoś przepołowić na pół. Nie, ja mam nóż.
A, okej, to trzeba było mówić od razu.
Nie musisz siekierą, wiesz? Okej.
No to normalniejsze takie jest.
Okay. Też mi się tak wydaje.
Faktycznie, no. Pierwszy raz jem w tym roku. Jezu, jaki to jest dobry smak.
P***łem spodnie.
To ten z żurawiną jest poza ostrym. Ostry jest najlepszy. Żurawinką na drugim miejscu i dla mnie.
Tak.
To ja w ogóle chyba nie miałem tego sera.
Ja też nie.
Co jest?
Mamy więcej jednak.
Czy nie trzeba było kroić nawet?
<laughs> Rzeczywiście.
<laughs> No, popatrz.
Czyli co, z żurawiną oceniamy wysoko. Ja jestem też tego zdania.
Tak. Ostry najlepszy. Bardzo. Nie wiem, dlaczego go nie ma.
Oddajcie ostry.
Oddajcie go. Jeśli ktoś wie, przepraszam, że mówię z pełnymi ustami.
No, mógłbyś w sumie przełknąć.
Jeśli ktoś wie, dlaczego nie ma ostrego, to bardzo chętnie się dowiem. Ale no, żurawinka na drugim miejscu. Nie wiem, czy kiedykolwiek kurczaka w ogóle próbowałem, szczerze.
Zaraz spróbujemy, bo przetestujemy jeszcze wszystkie drwale, które są obecnie w McDonaldzie w tej chwili. Tu jest kurczak. O, z kurczakiem, daj z kurczaka.
Tylko kurczaka najpierw. W sensie on się różni, że ma coś zamiast czegoś, czy ma...
Zamiast wołowiny ma kurczaka po prostu.
Aha, dobra, no całkiem logiczne. Dobrze, że nóż masz jednak.
Dobrze, tak. Albo siekierę mogliśmy użyć. Ale gruby jest ten z kurczakiem, jakiś taki wielki.
No.
Wołowinka robi robotę jednak. Nie, kurczaka jakoś nie pasuje mi tu, szczerze. Też jest fajny, ale
Jest okej. Ale...
nie kupiłbym, jakbym miał drugi raz.
Tak.
Widziałem, dużo ludzi się pytało w sumie, czy wege będzie, stary.
Mhm.
Ale to by dziwne musiało być, chociaż te wege też są dobre.
Nie jadłem wege.
Ja normalnie tak się nie brudzę, jak jem.
Ja też nie. Ale zdarzy się teraz, nie?
Tylko tak teraz. Ja tego nie zjem, stary.
Podwójnego chyba nie ma sensu próbować. Zjemy sobie jeszcze klasyka, po prostu.
No.
I tyle. Podwójny jest dla Seby.
Dzięki.
Od początku tak myślałem.
Dobre serce ma.
Wiem. Ale ja czy ty?
Zaskakujesz cały czas. Ty.
A.
iPhone, 2.
Szukasz pracy? A, my mamy pracę.
Ale jak skończymy film, to jakby co, to jestem chętny. Frytki? Klasa.
Ale wszelki czas z sosem, wiesz?
Wiem, no, wiem.
Mhm. Mam jeszcze jednego.
Jakbym teraz miał, to tak, ostry, żurawina, podwójny, bo pewnie po prostu podwójny jest dobry.
Tak, bo ma więcej mięsa po prostu.
Kurczak na dole.
Ja nie lubię, jak jest za dużo mięsa, więc ja uważam, że dałbym ostry, żurawina, klasyk, kurczak podwójny.
Podwójny na samym końcu.
Tak. Nie lubię, jak jest za dużo mięsa. Taki klasyczny jest mocno.
Tak, serio, nie da się nic innego powiedzieć.
Taki zwykły. Tak.
Klasyczny.
Dobra. Gorące. Udało się. Po roku.
Dobra.
Tak, wytrzyj. Po roku zjedliśmy razem drwala.
Widzicie, marzenia się spełniają. I nie...
Moje czy twoje?
Wspólne.
Koniec teraz filmu będzie jak coś. To jest zakończenie.
Serio, że nic więcej nie będzie.
Nie oglądajcie już dalej.
Nic ciekawego już się tu nie wydarzy.